Dzień dobry moi drodzy, zapraszam Was dzisiaj na filmik, na który czekałam na maksa, na maksa. Długo dzisiaj zrobimy sobie e, unboxing Thermomixa e, siedem, czarnego, pięknego. Ja już miałam okazję e, z niego korzystać, e, natomiast tylko i wyłącznie w biurze. Nie miałam go jeszcze u siebie w domu, nie wiem, jak będzie wyglądał na blacie, więc jestem na maksa ciekawa. E, z takich moich doświadczeń mogę Wam powiedzieć, że on jest turbo cichy. Sterowanie wygląda zupełnie inaczej, ten ekran robi wrażenie, to gotowanie na Cookidoo to jest taka zabawa, więc naprawdę ekstra. Natomiast jeżeli chodzi o takie codzienne użytkowanie, no to będę go oczywiście testować. Jeżeli macie ochotę, to mogę nagrać jakiś film właśnie z testowania Thermomixa. Jakiś możemy zrobić przepis, obiad, ciasto. Jestem otwarta na propozycje, a dzisiaj unboxing, pokażę Wam, co jest w zestawie, co otrzymujecie. Ja jeszcze mam torbę do Thermomixa. Nie wiem, czy ona będzie w regularnej sprzedaży, czy tylko będzie dla przedstawicieli, natomiast też mogę Wam ją na końcu pokazać. Pamiętajcie, że możecie u mnie tego Thermomixa zamówić. On aktualnie jeszcze jest w cenie sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Na dole w opisie zostawiam Wam do mnie namiary. Śmiało dzwońcie, piszcie, czy to na telefon, czy na maila. Ja na pewno odpowiem na wszystkie nurtujące Was pytania. Także zabieram się za rozpakowywanie. Już nie mogę się doczekać testów. Opakowanie jest trochę inne niż w Thermomixie siódemce. Tam zdecydowanie ten karton był bardziej wysoki. Tutaj jest podłużny. Otwierając, mamy tutaj taką e, grafikę. Po otworzeniu ukażą nam się trzy pudełka. E, tutaj mamy instrukcję obsługi. Warto się z nią zapoznać i sobie przejrzeć e, i przeczytać. To jest taki fragment instrukcji obsługi, natomiast dużo rzeczy macie też w Cookidoo, w aplikacji. E, no i sam ten Thermomix jest bardzo intuicyjny, działa tak naprawdę jak taki tablet, więc myślę, że każdy sobie ze spokojem z tym poradzi. Jakby do zestawu przy zakupie macie dołączonego też e-booka. Wystarczy, że zeskanujecie sobie tutaj z boku kartonu mm, taką naklejkę i to właśnie powinno Was przekierować do tego e-booka. Tutaj mamy jakąś klauzulę informacyjną. Gratulujemy nowego urządzenia Thermomix siedem. No ale to, co nas najbardziej interesuje, jest tutaj w środku. Mamy karton od naczynia, które jest z tą dodatkową izolacją, od Varomy i od bazy. Cyk, pierwsze, cyk, drugie.
Ech, baza. Nie mogę tego wyciągnąć. A, jeszcze jest kopystka. No prawie cała mogę wejść do tego kartona. Jeśli chodzi o karton, to często dostaję pytania, czy trzeba go zostawić. E, nie trzeba. Można, nie trzeba. A jeżeli będzie potrzeba odesłania do serwisu, to na spokojnie kurier może do Was przyjechać z już gotowym kartonem i zapakujecie sobie tego Thermomixa w razie potrzeby po prostu w karton, który przywiezie kurier za pośrednictwem jakby serwisu. Także jeżeli nie macie miejsca, śmiało karton można wyrzucić. Natomiast jeśli macie miejsce, to super, zostawcie to sobie gdzieś na strychu w piwnicy czy gdziekolwiek. Po rozpakowaniu kartonu w zasadzie mamy cztery elementy, czyli kopystka, e, varoma, baza i naczynie. Zabieram się za rozpakowywanie e, z tych woreczków foliowych. No już się nie mogę doczekać naprawdę, aż on stanie tutaj na blacie i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało, no bo wygląd jest naprawdę totalnie inny, zupełnie e, bardziej minimalistyczny. Trochę wydaje mi się, że jednak tamta wersja była taka bardziej uniwersalna, jeśli chodzi o wygląd, e, bo ten już jest taki zdecydowanie bardziej nowoczesny i na przykład do kuchni retro, no nie wiem, czy będzie pasował. Oczywiście to jest jakby kwestia gustu, ale na pewno jest dużo bardziej mm, nowoczesny od poprzedniej wersji. Na ekranie jest folia. Ja raczej należę do tych ludzi, co od razu zrywają. Wiem, że niektórzy e, trzymają, nie zrywają. Ja raczej e, zawsze od razu e, ściągam. Kopystka ma e, również zupełnie inną e, budowę. Jeszcze szczerze mówiąc nie jestem do niej przekonana. E, wydaje mi się, że tamta jakoś tak bardziej była mm, w stanie więcej zgarnąć z jakby tej części, z, z dna naczynia. Natomiast ta ma tą przewagę, że tutaj po całej praktycznie krawędzi ścianki jest w stanie ściągnąć nam jakieś resztki kremu czy czegoś tego typu. Więc na pewno będę się po prostu musiała przyzwyczaić do zmiany. Na pewno ogólnie będę się musiała przyzwyczaić do zmiany tego urządzenia. Jest naprawdę dużo plusów. Przede wszystkim to, że on jest turbo cichy. Przede wszystkim to, że nóż teraz tutaj ma taki suwak i wystarczy to przesunąć i już nóż możemy wyciągnąć. Nie trzeba tej tutaj podstawki kręcić. No jest parę takich rzeczy, które naprawdę mi się w nim podobają. Jest też parę rzeczy, co do których mam wątpliwości, ale jakby taką pełną recenzję dopiero zrobię w momencie, kiedy będę rzeczywiście dłużej użytkować ten sprzęt. No mi się on bardzo podoba ze względu na to, że jest realnie czarny, a nie taki szaro-niebieski. Te dostawki, przystawki są naprawdę piękne i ogólnie całe urządzenie jest naprawdę Piękne. Varoma jest dużo większa, ale mam też wrażenie, że jakby jej powierzchnia tutaj jest większa, ale jako naczynie, tak jak teraz sobie porównuję do poprzedniego modelu, jakby zajmuje mniej miejsca, w sensie w szafce, takie jest bardziej kwadratowe, więc może bardziej poręczne do schowania. No dobra, zabieramy się za podłączenie. Myślę, że w sumie na początku podłączę go tutaj na wyspie, żeby go włączyć, pokazać, jak to wygląda. Albo może tam, już w miejscu docelowym. Dobra, może jednak tam, żeby zobaczyć, jak on będzie się prezentował już bezpośrednio u mnie na blacie. W środku znajduje się jeszcze w naczyniu koszyczek, miarka, która już nie jest miarką, tylko jakby taką pokrywką i mm, motylek. I to jest w zasadzie wszystko. Nic więcej do szczęścia nam nie potrzeba. Jeżeli chodzi o akcesoria, które pasują z poprzedniego modelu, to jest to osłona noża miksującego do obierania ziemniaków, warzyw i do niektórych dedykowanych przepisów. Pasuje także sensor, jeżeli ktoś z Was miał. Motylek stary też pasuje, koszyczek stary, no w teorii nie pasuje, w praktyce pasuje. Ale jeśli chodzi o akcesoria typu nakładka krojąca, czy ten spiralizer, no to niestety nie pasuje i tutaj do tego modelu będzie wypuszczana najprawdopodobniej mm, nowa. Także tak się prezentuje urządzenie. Podłączamy, włączamy. No i pokażę Wam, jak wygląda ten tablet, bo on naprawdę robi największą tak naprawdę różnicę. Jeśli chodzi o mm, pokrywę, to ona działa bez blokady do dwóch tysięcy obrotów, więc można ją podczas gotowania podnosić. Jeżeli jest większa ilość obrotów, czyli tam trzy cztery tysiące, to ona już ma blokadę, że jej tutaj nie podniesiemy. Czyli to, że nie ma tych łapek tutaj, nie sprawia, że jakby tutaj będzie jakieś niebezpieczeństwo. Dużo osób też mnie pytało, jak to wygląda w przypadku wyrabiania ciasta, bo wiemy, że tamten Thermomix potrafił się dosyć mocno trzęść podczas wyrabiania. Miał te takie łapki, które zatrzaskiwały to naczynie. Tutaj tego nie ma, jakby naczynie stoi na bazie w ten sposób i to jest wszystko, ale nie trzeba się naprawdę o to martwić. Urządzenie jest stabilne podczas pracy, ono się kołysze w ten sposób, ale nie rusza się jakby z miejsca z blatu i naprawdę nie trzeba się martwić. To wyrabianie ciasta czy inne rzeczy, które tak tym Thermomixem potrafią miotać, no nic się tu nie dzieje, naczynie jest stabilne, jest tutaj zablokowane na tej bazie i o to się nie musicie martwić. Jeśli chodzi o kabel, on w dalszym ciągu jest, tak jak w starym modelu, wsuwany, czyli że możecie go sobie skrócić wedle potrzeby. Ja na pewno to teraz zrobię, bo mam blisko do gniazdka. Jeżeli macie dalej, to można go sobie oczywiście wyciągnąć. Z takich różnic, które, z których ja się też cieszę, To nie trzeba będzie tutaj do tego Thermomixa mieć podstawki, ponieważ on ma wbudowane tak jakby kółeczko i nim już będzie można ruszać. Czyli on tak naprawdę na tych przednich nóżkach gumowych się zapiera, że jest stabilny i może się ruszać w każdą stronę, ale jakby tych nóżek z miejsca nie rusza. A jak go podniesiemy tutaj delikatnie za ten ekran, no to ten tył urządzenia na spokojnie może sobie jeździć, bo tam jest po prostu taka nóżka, która na to e, pozwala. Więc nie trzeba desek, e, Thermomix nie będzie e, przez to miał też wyższej wysokości, bo te podstawki jednak trochę e, centymetrów miały. No i dobra, już nie gadam więcej, podłączamy. Thermomix już mniej więcej na docelowym miejscu. E, Podłączam go sobie pod e, gniazdko. Włącza się go tutaj, to jest przycisk tak naprawdę jedyny fizyczny. Wcześniej było to pokrętło, a teraz to jest tutaj. Trochę mocniej trzeba nacisnąć, nie tak delikatnie, tylko tak porządnie. Także on się włącza. Tak jak mówię, fajne jest to, że naprawdę można nim przesuwać. Zobaczcie też, że ta baza tutaj jest naprawdę mała. Ją można ze spokojem wrzucić do szuflady. Jeżeli ktoś nie chce mieć Thermomixa cały czas na wierzchu, no to to jest super opcja. Pierwsze uruchomienie, przygotujcie się na to, zarówno w nowym i starym modelu zawsze jest długie. On musi się skonfigurować. Tutaj też będziemy musieli wpisać hasło do Wi-Fi za chwilę, więc to na pewno, na pewno będzie długie. Tutaj pod spodem są też wbudowane głośniki. Naprawdę dźwięk jest spoko. Śmiałam się, że można by było tutaj e, oglądać Netflixa. Uruchamiamy e, język, który nas interesuje. W moim przypadku oczywiście e, polski. Założę może jeszcze naczynie, żeby nie wyglądał tak goło. Tak to wygląda. Prezentuje się naprawdę fajnie. To, co ja już widzę, to to, że ja, ja będąc niską osobą, na spokojnie zajrzę sobie do tego garka i wszystko będę widzieć. Przy blacie, który tutaj jest, dziewięćdziesiąt dwa centymetry, i przy tamtym Thermomixie i podstawce miałam z tym problem. Także on jest niższy, więc dla mnie to jest dużo wygodniejsze. Sugerowany kraj Polska. Tutaj są wskazówki bezpieczeństwa, zazwyczaj to jest to tak pokazane, tak samo w, w starym modelu. Jakieś wskazówki dotyczące właśnie bezpieczeństwa, żeby nie przepełniać naczynia, żeby uważać na poparzenia, na noże, żeby przeczytać instrukcję. Następnie łączymy się do Wi-Fi. Po połączeniu z internetem należy zalogować się do Cookidoo. Możecie to oczywiście pominąć i działać na funkcjach manualnych, ale to jest trochę bez sensu, bo Thermomix jakby głównie, głównym, główną zaletą Thermomixa jest ta platforma, więc logujemy się poprzez kod Q R, bądź możemy się zalogować manualnie. Po połączeniu idziemy dalej do następnego kroku. Muszę Wam powiedzieć, że ten ekran jest naprawdę pod fajnym kątem, pod fajnym nachyleniem. Zupełnie inaczej się tego używa niż poprzedniego ekranu. Jest po prostu lepszy kąt, wygodniejszy kąt nachylenia i łatwiej się czyta, łatwiej się tutaj coś wpisuje. Tutaj możemy sobie wybrać ekran główny w zależności od tego, co lubimy, czy większość ma być tutaj przepisów, jakieś zdjęcia, inspiracje, czy ma być tak pół na pół, czyli trochę zaplanowanych przepisów, mój tydzień, mycie wstępne, takie najszybsze jakieś opcje, które najczęściej używamy, bądź lubimy mieć tryby pod ręką. Ja myślę, że sobie zrobię takie, lubię mieć wszystko zorganizowane, czyli żeby zaplanowane przepisy, które mam zaplanowane w danym tygodniu, były na wierzchu. To jest takie, myślę, że dla mnie najlepsze, chociaż zastanawiam się też nad tymi inspiracjami, bo to też fajnie, wtedy można złapać jakiś nowy przepis, więc może jednak zostawię sobie to. A, dobra, to będziemy na końcu ustawiać szablon. Na samym starcie trzeba było zrobić aktualizację, więc chwilę trzeba będzie poczekać. Pokażę Wam jeszcze torbę. Thermomix tam się aktualizuje, bo wyskoczyła właśnie aktualizacja. Pewnie na początku, jak go uruchomicie, to u Was też tak może być, bo on będzie na bieżąco aktualizowany o nowe funkcje, więc czasami taka aktualizacja może się pojawić. Chcę Wam pokazać tą walizę, bo jest prześwietna. Być może ona też pojawi się w sprzedaży dla klientów, ciężko mi powiedzieć. To jest torba dla przedstawicieli. No i naprawdę muszę przyznać, że fajnie jest pomyślana. To jest po prostu taka walizka z miejscem właśnie na bazę, z przegródką tutaj, żeby się nic nie poobijało, czyli ta waroma. Tutaj mamy zamek na kopystkę, na motylek, więc walizka jest naprawdę fajna i myślę, że nie tylko na Thermomixa może posłużyć. Tutaj jak klasyczna waliza ma wysuwane, wysuwaną rączkę, kółka naprawdę są skrętne, także jestem z niej zadowolona. Na pewno będzie mega wygodna do transportowania tego Thermomixa. Także tak się prezentuje unboxing urządzenia, tak się prezentuje <laughs> torba. Jeżeli jesteście chętni na zakup, to zapraszam Was. Dane macie na dole w opisie. Widzimy się już w następnych odcinkach. Koniecznie dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć, żebym ugotowała. No i możemy to w następnym odcinku sobie zrobić. Do zobaczenia. Pa, pa!